Witam Was na moim kanale, to jest dziesiąty odcinek, więc dziękuję za suby, lajki, komentarze i wyświetlenia. I specjalnie dla Was specjalny gość. Grzegorz Lato.
Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z legendą polskiej piłki nożnej, czyli z Grzegorzem Lato. Witam serdecznie.
Witam Cię.
Czy jest Pan gotowy na pierwsze pytanie?
Ale oczywiście, powiem Ci, od pięćdziesiątego roku jestem gotowy. <laughs>
Który etap w swojej karierze piłkarskiej wspomina Pan najlepiej?
A najlepiej powiem Ci, to ja wspominam mój okres pobytu w Stali Mielec. Ja jestem wychowankiem Stali Mielec, gdzie ze Stalą Mielec awansowaliśmy z y, trzeciej ligi do drugiej ligi, jednym marszem do pierwszej ligi w siedemdziesiątym roku i zdobyliśmy, ja osobiście i moi koledzy zdobyliśmy dwa razy Mistrzostwo Polski w siedemdziesiątym trzecim i piątym roku i dwa razy byłem królem strzelców Ligi Polskiej. I ten okres, te dziesięć lat mojego grania w Stali Mielec uważam w moim życiorysie najważniejsze, bo to wykształciło mnie później jako piłkarza.
Czy spodziewał się Pan, że zostanie Pan królem strzelców na mundialu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku?
Muszę Ci powiedzieć, że musielibyśmy wrócić do meczu Polska-Anglia, gdzie graliśmy na Wembley i nikt nam nie dawał żadnych szans. Jeśli chodzi o ten mecz, choć tydzień przed meczem na Wembley z Anglikami graliśmy w Holandii i tam było jeden jeden i trener holenderski przestrzegł Anglików, mówi, niech się nie pakują zawczasu na wyjazd do Niemiec na Mistrzostwa Świata, ponieważ jeszcze muszą wygrać z Polską, a to nie będzie łatwa sprawa, choć oni w tym samym dniu grali z Austrią i wygrali siedem zero. No i niestety prorocze słowa trenera holenderskiego, gdzie ten mecz, myślę, że parę zawałów było przed telewizorami, jak żeśmy grali z nimi jeden jeden. Bramkę strzelił mój przyjaciel od dzisiejszego Jan Domarski z mojego podania. No i nie ukrywam, że wielka euforia była po tym meczu, że awansowaliśmy. Nie myślałem, czy ja zostanę królem strzelców, trzeba powiedzieć, bo to nie jest taka prosta sprawa.
Jak wyglądało przejście z życia piłkarza do działacza sportowego?
No, trzeba powiedzieć, że Kończyłem, miałem papiery akurat, nie, na tamte czasy i nie ukrywam, że mieszkałem siedem lat w Kanadzie. Jak przyjechałem na wakacje do, do Mielca, prezes wtedy był Andrzej Minkowski, zaproponowałbym, czy czasem nie chciałbym przejąć jako trener Stali Mielec. Ja mówię, słuchaj, no nie ma sprawy, ale asystentem moim został wtedy Białek. Powiedziałem, że do mojego powrotu z Kanady, bo no, trzeba było zlikwidować mieszkanie, sprzedać, zapakować wszystkie rzeczy i przylecieć do Polski. Najbardziej z tego zadowolona była moja żona, trzeba powiedzieć. Syn został tam, bo już był na pierwszym roku studiów, więc został w Kanadzie, kończył tam studia, nie? A myśmy przyjechali do Mielca i to był mój taki, jakby powiedzieć, od razu na wysoką półkę skoczyłem, bo to Stal Mielec i nie ukrywam, że mieliśmy sukcesy, bo oni też spadli, awansowaliśmy do pierwszej ligi. Trzeba powiedzieć, i to z dobrym skutkiem żeśmy się graliśmy wtedy w tej naszej pierwszej lidze, bo teraz jest ekstraklasa zmieniona jest, wiesz, a to była pierwsza, druga, trzecia. Także od tego się zaczęło, że zostałem w Polsce na stałe i tego nie żałuję.
Jakie hobby ma Pan poza piłką nożną?
Jeśli chodzi o moje hobby, to powiem Ci, to przede wszystkim jeździliśmy razem z Andrzejem Szarmachem na ryby. A ja już od małego dziecka, jak jeździłem do babci w Kieleckie, to też łowiłem, była taka rzeka Mierzawa, czyściutka woda, piękne ryby były, szczupaki, nawet i węgorze. W związku z powyższym to było moje hobby, że jak było chwilę wolnego czasu, to nawet jak Andrzej Szarmach graliśmy wspólnie z Stalą Mielec, jechaliśmy do Rzemienia połowić, jak to się mówi, trochę kije pomoczyć w, w stawach takich były do łowienia. I, i nie ukrywam, że strasznie lubiałem jeździć na ryby. No, teraz troszeczkę wyhamowało. No, mówiąc inaczej, człowiek się rozleniwił trochę. No. <laughs>
Czy nadal Pan śledzi regularnie mecze reprezentacji Polski?
Powiem Ci tak, jestem kibicem na dobre i na złe. E, śledzę, no nieraz trzeba powiedzieć, że chyba bardziej się denerwuję niż oni na tym boisku, trzeba podać sobie sprawę. No życzyłbym naszym chłopakom, żeby jednak wygrywali, awansowali na Mistrzostwa Świata, bo dawno żeśmy nie byli na tych Mistrzostwach Świata. Ostatni raz to były Mistrzostwa Europy za Nawałki, gdzieśmy przegrali w rzutach, w rzutach karnych z Portugalią, trzeba powiedzieć. A tak to, jakby ci to wytłumaczyć, pierwszy w łeb, drugi w łeb, trzeci o honor. Tak to wygląda. No.
Czy Pana dzieci przejęły pasję do sportu?
Trzeba powiedzieć tak, jakby ci to wytłumaczyć, jeśli chodzi o piłkę nożną, na pewno nie.
Syn jest zapalonym kolarzem, mają swoją grupę, mieszka w Warszawie i przeważnie na weekendy, sobota, niedziela, nieraz piątek, no robią po sto do stu pięćdziesięciu kilometrów po polskich drogach. To ma ten. Córka za to gra w tenisa, ale amatorsko z, kole-, z kolegami, z koleżankami lubi grać w tenisa. Tak samo się ruszają, biega dla swojego zdrowia, trzeba powiedzieć. No. Żadnego sportu zawodowego nie uprawiają. Wnuki mam, mam tak, jakby powiedzieć, cztery wnuczki, jednego wnuka. Nie? Sebastian Lato jest jeden, nie? Śmieję się zawsze z niego, no mówię, że mówię, no, członek na, rodziny, nie? Mówiąc inaczej, bo... No i mam trzy wnuczki. Trzeba powiedzieć, że e, jeśli chodzi o, o nich, no to, to raczej nie mają takiego zapału do, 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 do sportu. Mają, mówiąc inaczej, e, kończą teraz, e, jedna skończyła, Weronika, studia, druga e, kończy za niecały rok, będzie pani magister. Wnuk jest na, zaliczył drugi rok medycyny. Trzeba powiedzieć i mówimy do niego, żeby, mówię, ucz się szybko, żebyś zdążył mnie leczyć, nie jeszcze. <laughs> Żartuję z niego, nie? A najmłodsza chodzi teraz, za rok pójdzie do liceum, nie? A Zuzia, druga córka mojej córki, w tym roku, znaczy ma maturę na drugi rok, na ten i też idzie na studia do Krakowa.
Kto był Pana najlepszym kolegą z czasów gry dla reprezentacji Polski?
Powiem Ci tak, do tej pory mam zażyłe stosunki, praktycznie ja jestem jak rodzina, to mam z Janem Domarskim. Nie? Z tym zawodnikiem słynnym, słynna bramka. Zrobił cały bałagan, żeśmy na Mistrzostwa Świata pojechali w siedemdziesiątym czwartym roku, strzelił na Wembley. Nie ukrywam, następnych takich miałem dwóch, to był Andrzej Szarmach, którym razem jeździli na ryby i, i w ogóle. No ale do tego dochodził jeszcze Heniu Kasperczak. To byliśmy taką, jakby powiedzieć, czwórką, bo długi okres czasu jeździłem na, do reprezentacji, żeśmy jeździli, no to był Domarski, był Heniu Kasperczak, byłem ja, był Andrzej Szarmach. No, to byli tacy koledzy, mówiąc, gdzie do dnia dzisiejszego z Janem Domarskim utrzymujemy bardzo zażyły kontakt. Z Heniem Kasperczakiem, on mieszka we Francji, to od czasu do czasu telefonicznie rozmawiamy, trzeba powiedzieć. No a Andrzej Szarmach E, też jest we Francji, no gdzieś podobno, jak słuch chodzi, e, coś choruje. No. Największe żartownisiem, takim duchem do imprezy, do tego, to był Adam Musiał. Wspaniały chłopak, trzeba z Wisły Kraków, trzeba powiedzieć. Miał talent <laughs> do tego. <laughs> Także Adaś Musiał. Choć z Krakusami mam kontakty, bo to mam z Antkiem Szymanowskim, z Kmiecikiem, z Kapką, trzeba powiedzieć, z Markiem Kusto. To było już y, część z nich, y, to było zapiechniczka, no mówiąc inaczej, nie? Ale nie wszyscy byli wtedy, pamiętam, bo i Kapka był, i, i Kmiecik był z Wisły Kraków, Szymanowski i Musiałem to grali w ogóle y, w tej słynnej jedenastce. Także z Krakowem mam bardzo zażyłe kontakty.
Który gol w karierze dla Pana był najważniejszy?
<clears throat> Powiem Ci tak, wszystkie są ważne gole. Ale myślę, że w takim y, najważniejszym golem, no to powiem Ci, nie był mój gol, tylko to był mojego przyjaciela Jana Domarskiego na Wembley, który otworzył nam bramy i stadiony świata, bo pamiętaj jedno, że były okres taki, że Polska była w pierwszej piątce najlepszych drużyn na świecie, trzeba zdać sobie sprawę. A w zasadzie to e, jak mam nagrane wszystkie mecze swoje, jeśli chodzi o siedemdziesiąty czwarty i osiemdziesiąty drugi mecze, to nieraz sobie w domu puszczam, wiesz, tak z tych wybieram sobie któryś, nie? A najważniejsze to patrzę na jak graliśmy z Brazylią. Ostatni mecz w tym, no, w Monachium na stadionie i, i ta moja ucieczka od połowy boiska, jak mnie gonili, ta bramka wpadła, wielka euforia.
Zatrzymanie przez Maszczyka, piękne podanie, Grzegorz Lato ma obok siebie Kapkę, który boi się, żeby spalił. No, idzie teraz Lato, wjeżdża na pole karne, proszę Państwa, gol! Gol! Grzegorz Lato, siódma bramka na Mistrzostwach Świata. Wspaniała sprawa, jeszcze raz ta sama sytuacja być może zostanie powtórzona. Sędzia pokazuje na środek, radość olbrzymia.
Trzecie miejsce na, na świecie, to wiesz, to był za tamtych czasów, w latach siedemdziesiątych tamtego tysiąclecia, no to był no cud. No. Po przyjeździe do Warszawy to jechaliśmy otwartym autobusem, tłumy ludzi wzdłuż szpalery, kwiaty rzucali, no. Władze obecne, no to tam przyjmowały nas, trzeba powiedzieć. Mówiąc tych medali, to miałem tu poprzywieszanych różnego <laughs> rodzaju, mówiąc inaczej, ale to było jedno wielkie święto, powiem Ci, piłkarskie w Polsce wtedy. To jest przeżycie, które Życzyłbym, żeby każdy coś takiego przeżył. Nie? Pamiętam, późniejśmy wracali samolotem, bo już czekał na nas samolot z Warszawy tu do Mielca i tu też jechaliśmy na stadion, na ten takim, jak się mówi, tymi meleksami. Trzeba powiedzieć, na hali było olbrzymie przyjęcie, no, tłum ludzi. Także no, powiem Ci, jest co wspominać. Mówiąc tak, patrzę w historię swoją i nie ukrywam, że ja chyba spełniłem swoje marzenia. Kiedyś, jak byłem młody chłopak, oglądałem Mistrzostwa Świata w Anglii, gdzie grał Eusebio, Pele. To człowiek tak patrzył i to jeszcze byłem młodym chłopakiem, a był jeden telewizor, bo byłem u babci na wakacjach, to był jeden telewizor w gospodyń wiejskich na ten, to tam był tłok jak tego, wszyscy siedzieli, pół wsi siedziało na takiej wielkiej sali i oglądaliśmy mecze z Mistrzostw Świata w sześćdziesiątym szóstym roku w Anglii.
Czy miał pan swój rytuał przed wejściem na murawę?
Nie zawsze jak wchodziłem na murawę, robiłem tylko, wiesz, przeżegnałem się i mówiąc inaczej. Choć raz, jak graliśmy tu, Stal Mielec grała z niemiecką drużyną Carl z Jena i na rzuty karne żeśmy strzelali. Ja szedłem ostatni z piątki do strzelenia rzutu karnego. Jak strzelałem, to przechodziliśmy dalej. Jak nie, to gramy dalej. Mówiąc inaczej, bo Zygmunt Kukla jeden obronił. To powiem Ci, to wyglądało trochę to śmiesznie, bo szedłem, od połowy się szło do tego, nie? To chyba z dziesięć razy się żegnałem. <laughs> Powiem Ci, ale strzeliłem, wielka euforia w Mielcu, bośmy awansowali do następnej ich puli rozgrywek. No.
Był pan prezesem P Z P N. Jak pan wspomina tamten czas i co udało się zrobić dla polskiej piłki?
Powiem Ci tak, nigdy w życiu nie chciałem być prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Ale była nagonka na Polski Związek Piłki Nożnej. No i jak to się mówi, baronowie, bo to w każdym województwie jest tak Podkarpacki Związek Piłki Nożnej, szesnaście województw zebrali się. No i pamiętam, Ryszard Niemiec mnie zaprosili i mówi tak, no jednego, którego nie mogą dotknąć władze, to jest, mówi, jeden człowiek, nie? No, no i zmusili mnie do, jakby powiedzieć, e, zaproponowali mi, nie, żebym został prezesem. Ja im powiedziałem tylko tyle, że mówię, słuchajcie, dajcie mi chwilę zastanowienia się, mówię, jeszcze wam dzisiaj odpowiem, bo to było zebranie wszystkich e, tych prezesów wojewódzkich związków piłki nożnej. No i przyszedłem za jakieś pół godziny i mówię do nich, słuchajcie, wyrażam zgodę, ale pod jednym warunkiem, żeby nie było tak, że ja wystartuję, a przyjdzie do głosowania, jeden z drugim je sprzeda. Nie, wszyscy jak jeden mąż powiedzieli, że mówiąc inaczej, jest, są za mną. No to mówię, dobra, objechałem całą Polskę.
po tych województwach. No i na walnym zgromadzeniu w pierwszym głosowaniu dostałem pięćdziesiąt, sześćdziesiąt chyba tam jeden głos, procent głosów. Także w pierwszym podejściu zostałem prezesem Polskiego Związku Nożnego. A co się, co się zrobiło? No zrobiło się to, że mieliśmy Mistrzostwa Europy u siebie, trzeba powiedzieć, które zresztą były nieudane, jeśli chodzi o reprezentację, no bo byśmy odpadli z tych, z tych rozgrywek, nie? A z drugiej strony muszę powiedzieć, że za organizację zostaliśmy wyróżnieni jako związek i dostaliśmy olbrzymią premię z UEFA za organizację, przeprowadzenie Mistrzostw Europy w Polsce i to było w Polsce i na Ukrainie.
Był pan też trenerem. Z jaką drużyną się najlepiej pracowało?
No nie ukrywam, powiem, że pracy z, się jest trenerem, to się z różnymi drużynami pracuje. Ale najmilej wspominam mój okres dwuletniej pracy tutaj w Stali Mielec, gdzie mieliśmy olbrzymie sukcesy, bo spokojne utrzymanie i to. W pierwszej piątce byliśmy tam na, w tabeli. Oprócz tego prowadziłem jeszcze Olimpię Poznań, trzeba powiedzieć. Z dobrym skutkiem też awansowaliśmy z drugiej do pierwszej ligi. I w tej pierwszej lidze spokojny środek tabeli. Bardzo też wspominam pracę w Amice Wronki, gdzie też żeśmy, on jako Beniaminek, no byliśmy w pierwszej piątce po pierwszym sezonie, mówiąc inaczej, tam pracowałem chyba niecałe dwa lata, trzeba powiedzieć. No i na koniec miałem Widzew Łódź. No. Ale w końcu moja żona powiedziała stop. A wiesz dlaczego? Całe życie zmiana walizek, torbę, ciuchy brudne, nie? Dwójka dzieci w domu, a ja wpadałem do domu, dwa dni w domu, wyjazd. Bo to w klubie, jak było Stali Mielec, no to zgrupowanie było już, jak było w sobotę mecz, no to w piątek się jechało na zgrupowanie. No to zgrupowanie, mecz w sobotę, a w niedzielę już samochód stał, bo trzeba było jechać na zgrupowanie kadry narodowej. Wiesz, no i powiedziałem, mówię, nie, koniec wyjazdów, no mówiąc inaczej, bo to kwestia polega na tym, że moja żona mieszkała w Mielcu z dziećmi, nie, a ja ciągle gdzieś w podróży, nie, w Amice czy w Amice, to nie, nie dojeżdżałem, bo to jest pięćset kilometrów. Jak jechałem, to po meczu wracałem, nieraz późno w nocy. Dwa dni w sobotę byłem gdzieś koło dziesiątej, jedenastej w domu, niedziela i w poniedziałek po południu wyjeżdżałem z powrotem, bo jeśli chodzi o roztrenowanie, miałem wspaniałego też asystentów, miałem dobrych chłopaków, którzy to przeprowadzali.
Co by pan powiedział piłkarzom reprezentacji Polski przed naszymi zbliżającymi się meczami?
No, trzeba powiedzieć, że no, z Finlandią muszą wygrać, później jest ciężki wyjazd do Holandii. Tam powinni się jednak postarać, choć te mecze z Holendrami zawsze były na bardzo wysokim poziomie. No, chciałbym, żeby jednak troszkę nawiązali do lat, dekad z lat osiemdziesiątych, no, żebyśmy w końcu pojechali na Mistrzostwa Świata. Choć teraz jest taka sytuacja, jest dość ciężka, ponieważ żeśmy ten e, trzy punkty stracili we Finlandii. Trzeba, ale trzymam za nich kciuki. Mam nadzieję, że nowy trener z twardą ręką yy, jednak wygramy z tą Finlandią, powalczymy z Holandią, bo tam jest pierwsze miejsce, awansuje bezpośrednio, a drugie ma baraże, powiem ci. Także trzymam za nich kciuki, yy, choć myślę, że u nas w Polsce najwięcej jest trenerów piłkarskich i najwięcej lekarzy, trzeba powiedzieć. Każdy się zna na piłce, każdy ma swój skład, każdy ma swoje zdanie. No ja patrzę z zimną okiem, jak oglądam mecz reprezentacji, no bo się grało tyle lat w tej reprezentacji, no to wszystkie błędy widać. Muszę powiedzieć jeszcze jedno, że wszystkie mecze oglądam. Od czasu do czasu jadę na mecz, ale bo mam zawsze dwa bilety, z, z, że przysługują mi dwa bilety Polskie w związku z powyższym. Nieraz jadę, ale zdecydowanie łatwiej mi się oglądać na dobrym telewizorze, gdzie są powtórki, wszystkie błędy widać, widać kto.
A kto z pana rodziny najba- najczęściej też ogląda z panem y, polską reprezentację?
A córka, nie? Córka, ale w tej chwili, wiesz, mieszkamy, nie mieszkam w Mielcu, tylko mieszkam w, na Podgórzu Przemysko-Dynowskim w Bieszczadach. Wiesz, tam spokojnie w domu sobie siadam i oglądamy z żoną. Ona też kibicuje, mówiąc inaczej. No i życzyłbym tym chłopakom, mówiąc tak, że jak się wychodzi na boisko, to trzeba jednak tego zdrowia zostawić. Powiem, trzeba zostawić tego zdrowia. No problem jest jeden, wiadomo, że młodzi chłopcy wyjeżdżają od nas do, na zagranicę i tam jedni grają, jedni nie grają i na ławce siedzą. No, są problemy, trzeba powiedzieć, dla trenera kadry narodowej. Życzę im tylko, żeby, żebyśmy kibice byli zadowoleni i żeby ta polska kadra w końcu zaistniała na Mistrzostwach Świata. Bo na razie to dziewczyny, kobiety piszą historię polskiej piłki nożnej. Aż przyjemnie popatrzeć.
Jaką rolę odegrała pańska żona w pana karierze piłkarskiej?
No muszę powiedzieć, że mam wspaniałą kobietę, e, która jest matką moich dzieci. Trzeba powiedzieć, że e, dom, Wykształcenie dzieci to jest jej zasługa. Ona tego pilnowała. Nawet jak budowaliśmy dom, to ona też e, wiedziała, co chce, trzeba powiedzieć, i, i miała swoje pomysły, bo mamy tak dom w Mielcu, ale to już córka dostała, a my mieszkamy w pięknym domu w Bieszczadach, gdzie jest to z drzewa zrobione elegancki. Także. I to jest też jej pomysł. Ona sobie wybrała e, dwóch architektów, ona decydowała co, jak. Trochę jeździliśmy po świecie, to wiedzieliśmy, co chcemy, jak to wygląda w innych krajach. Budowa takich domów, jak na przykład w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, w Meksyku mieszkałem dwa lata przecież. Powiem, no i, i w Europie żeśmy, w Belgii żeśmy mieszkali dwa lata. W związku z powyższym, że te pomysły, to jest, jak to się mówi, niektórzy mówią, że partnerka na całe życie, trzeba powiedzieć, któremu do niej mam olbrzymi szacunek, trzeba powiedzieć. No. Ona ma, musiała mieć trochę cierpliwości do mnie, ale, ale rozumiała, no, że niestety no, miałem taki zawód, jaki miałem, mówiąc inaczej, a, a razem jesteśmy już pięćdziesiąt trzy lata.
Co by pan powiedział dziesięcioletniemu Grzesiowi Lato?
<laughs> dziesięć lat to ja miałem, <laughs> ile to ja miałem? Ja mam teraz dwadzieścia pięć lat do setki, nie? To <laughs> dziesięć lat to to by był sześćdziesiąty rok. To w sześćdziesiątym roku, nie, w sześćdziesiątym pierwszym zapisałem się wtedy do trampkarzy Stali Mielec, trzeba powiedzieć. Nic bym nie zmienił. Nic bym mu nie powiedział, bo tak jak patrzę na, na wstecz na moją karierę od tego trampkarzyka przez juniora młodszego, juniora starszego, trzeba powiedzieć, że chciałem to jeszcze raz przeżyć. Jedne mistrzostwa, drugie mistrzostwa, jedna olimpiada, druga olimpiada. Powiem Ci tylko tyle, że ja jestem jedyny zawodnikiem w Polsce, który ma wszystkie medale. Dwa olimpijskie, złoty i srebrny w Monachium, Montreal. No i trzykrotnie byłem na Mistrzostwa Świata i mam trzecie miejsce, siedemdziesiąty czwarty i osiemdziesiąty drugi za Piechniczka. Powtórzyliśmy ten sam sukces. Więc powiem inaczej, chciałbym to jeszcze raz przeżyć, ale to jest science fiction, niemożliwe, trzeba powiedzieć. Ale nieraz z przyjemnością włączam sobie niektóre mecze, jak żeśmy grali na Mistrzostwach Świata, czy siedemdziesiąty czwarty rok, czy osiemdziesiąty drugi rok, yy, za Antoniego Piechniczka, trzeba powiedzieć. I na koniec powiem wam tylko jeszcze tyle, że pamiętam, jak po Mistrzostwach Świata w osiemdziesiątym drugim roku poprosiłem o chwilę ciszy. Podziękowałem trenerowi i moim kolegom za wspólny sukces, za umożliwienie mi, że mogłem na tych mistrzostwach jeszcze zagrać.
I trenerowi Piechniczkowi powiedziałem wprost: panie trenerze, to był mój ostatni mecz w reprezentacji i zawieszam, jeśli chodzi o reprezentację, moje występy. E, oczywiście nie chciał się zgodzić. Ja mówię, nic nie ma wyboru, bo podpisałem kontrakt, wyjeżdżam do Meksyku na dwa lata. A latać z Meksyku, Nowy Jork, Nowy Jork, Londyn, Londyn, Warszawa, to jest yy, bardzo męcząca sprawa. Choć powiem Ci, skłamałem, bo zrobili mi pożegnanie. Polski Związek Piłki Nożnej zachował się rewelacyjnie. Zrobili mi pożegnanie na stadionie Legii. Graliśmy wtedy z Belgią, gdzie też grałem u nich w lidze belgijskiej dwa lata. Pamiętam, pożegnali mnie wtedy, pamiętam, piękna uroczystość na stadionie Legii. Ostatni mój mecz w reprezentacji, trzeba powiedzieć. Panie redaktorze, dziękuję.
Bardzo dziękuję, że zgodził się Pan przyjąć moje zaproszenie.
A, a ja też chciałem Ci podziękować i, i powiem Ci, no to masz zadatki na dobrego redaktora, trzeba powiedzieć, nie? A, a na piłkarza powiem Ci, życzę Ci powodzenia.
I też na piłkarza. <laughs> Dziękuję bardzo.
Powiem Ci, żebyś się Twoje marzenia spełniły.
Dziękuję.
Dziękuję, trzymaj się. Powodzenia, tylko pamiętaj, wszystko dobrze, ale nauka najważniejsza. Muszę wyłączyć. Powołanie. <laughs> Halo. Niech pan zadzwoni za jakieś pół godziny, bo w tej chwili mam tutaj na wywiadzie jestem.